Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Narcyz nie zaakceptuje, że go nie chcesz. Narcyz musi wierzyć w to, że jest lepszy od wszystkich innych. Ma o sobie niezwykle wysokie mniemanie, wyjątkowe zdanie. Ma wyolbrzymione poczucie co do własnych zdolności, co do tego, jaki jest ważny. Narcyz ma wybujałe ego. W ten sposób rekompensuje sobie poczucie niższości, bycie nieodpowiednim, nieatrakcyjnym, nic nieznaczącym. To próba nadpisania, przezwyciężenia jego prawdziwych uczuć, które go dotyczą. Dlatego narcyz stworzył fałszywą tożsamość. Fałszywa tożsamość jest idealną wersją narcyza. To mechanizm obronny. To mechanizm radzenia sobie z jego prawdziwymi, wewnętrznymi uczuciami, z tym, co myśli o sobie. Z tego powodu narcyz może być często bardzo arogancki, może być bezczelny. Nie może zaakceptować tego, że go nie chcesz. Narcyz nie może zaakceptować tego, że nie jesteś nim zainteresowany. Normalna, zdrowa, niezaburzona osoba, która doświadcza odrzucenia, może czuć się smutna. Przez jakiś okres czasu może zastanowić się nad sobą, może zwątpić, może wątpić w swoją atrakcyjność, może wątpić w swoje zdolności, możliwości, talenty. To normalna, zdrowa odpowiedź na odrzucenie.
Narcyz tego nie robi. Narcyz jest inny. Jego odpowiedź na odrzucenie jest inna. Jeśli odrzucisz narcyza, jeśli pokażesz jakąkolwiek formę braku zainteresowania, to narcyz będzie uważał, że coś jest z tobą nie tak. Narcyz zacznie poddawać w wątpliwość twoją atrakcyjność, twoje cechy i zdolności, twoje talenty. Odrzucenie lub jakakolwiek forma braku zainteresowania względem narcyza może spowodować, może wywołać ranę na jego ego. Może wywołać narcystyczną ranę. To z kolei prowadzi do gniewu, do wściekłości. Jeśli narcyz nie może pozyskać pozytywnej uwagi, podziwu i zachwytu, to wtedy zadowoli się negatywną uwagą, negatywną atencją. To w dalszym ciągu sprawia, że narcyz czuje, że żyje. To w dalszym ciągu sprawia, że narcyz czuje, że ma jakieś znaczenie, że jest ważny, istotny, że jest potężny. Jeśli go odrzucisz, jeśli okażesz jakąś formę braku zainteresowania, to narcyz może stać się wyjątkowo agresywny. Będzie robił coś takiego, by wpłynąć na twój stan emocjonalny, by zniszczyć twoje poczucie radości, twoje poczucie szczęścia i zadowolenia. Narcyz będzie chciał zniszczyć twój spokój. Potrzebuje uwagi, potrzebuje narcystycznego zasilania. Narcyz potrzebuje być zauważony. Potrzebuje czuć się tak, jakby był ważny, istotny w twoim życiu. Jeśli dobrowolnie nie dasz narcyzowi tego, czego chce, to narcyz to na tobie wymusi. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Będzie cię obrażać. Będzie przeprowadzać sabotaż. Będzie niszczyć wszystko to, co dobre w twoim życiu.
Będzie robić wszystko, byś zwrócił na niego uwagę. Narcyz chce być istotną, ważną osobą w twoim życiu. Wierzy, że fakt, że go nie chcesz, daje mu prawo, by się nad tobą znęcać. Narcyz czuje się wściekły, ponieważ myśli, że coś mu zrobiłeś. Zraniłeś go, nie skupiając na nim swojej uwagi, nie akceptując go, nie akceptując jego fałszywej tożsamości. Kiedy odrzucasz narcyza, kiedy okazujesz jakąkolwiek formę braku zainteresowania, to będzie w sposób agresywny za tobą podążać. Będzie cię ścigać, będzie na ciebie polować, będzie cię nachodzić. Może pojawić się stalking, może pojawić się obsesja. Narcyz będzie wrogi i będzie źle cię traktować. Będzie chciał ciągle cię irytować. Dzieje się tak, ponieważ w swoim umyśle narcyz uważa, że go zraniłeś, uważa, że go zaatakowałeś, nie zaakceptowałeś jego fałszywej tożsamości. Narcyz jest bardzo arogancki i bezczelny. Oczekuje, że będziesz go chciał. Jeśli tak nie jest, to uważa, że coś musi być nie tak z tobą. Może też uważać, że prowadzisz jakąś grę i chcesz go zranić. Narcyz ma silne poczucie uprawnienia. Wierzy w to, że ma prawo do twojej energii, do twojego czasu, do twojej uwagi, a także do twoich zasobów. Narcyz zbyt mocno skupia się na sobie, by zrozumieć, by zaakceptować, że go nie chcesz. Jest zbyt zajęty własnymi uczuciami i zainteresowaniami, by nawet uwzględnić, jak możesz się czuć, co możesz myśleć na temat tej sytuacji. Narcyz jest pozbawiony empatii. Brakuje mu zdolności do tego, by zrozumieć uczucia innej osoby. Brakuje mu zdolności, by podzielać uczucia innej osoby.
Kiedy narcyz nie zgadza się z tym, że go nie chcesz, nadal narzuca ci swoje potrzeby, swój plan. Dzieje się tak, ponieważ jego nie obchodzi to, czego ty chcesz. Jego nie obchodzi to, jak się czujesz. Narcyza obchodzi tylko to, czego sam chce w danej chwili, w danym momencie danego dnia. Cokolwiek to jest, czegokolwiek chce narcyz, to czuje się do tego uprawniony. Czuje, że mu się to należy. Wiele osób narcystycznie zaburzonych nie jest świadomych swojego problemu. Nie są świadomi własnego charakteru, a nawet własnych uczuć. Dlatego nie mogą wziąć pod uwagę tego, co nieodpowiednie, tego, czego ktoś nie chce. Niektórzy narcyzi są świadomi własnych uczuć, własnego charakteru. Rozumieją, że ich nie chcesz. Po prostu ich to nie obchodzi. Obchodzi ich tylko to, czego sami chcą. Wierzą, że mają do ciebie prawo. Tak jakbyś był ich własnością, przedmiotem. Możesz postawić sprawę jasno, że nie jesteś zainteresowany. Lecz narcyz będzie w dalszym ciągu pokazywał, że jest tobą zainteresowany. W dalszym ciągu będzie się narzucać, będzie na ciebie polować. Kiedy pokażesz swój brak zainteresowania do tego stopnia, że narcyz będzie zmuszony zastanowić się nad sobą, to wtedy spowoduje to ranę na jego ego, narcystyczną ranę. Wtedy może pojawić się u niego obsesja. Może cię nękać, nachodzić, śledzić. Narcyz uważa, że sprawiłeś, że poczuł się słabszy, gorszy, nieatrakcyjny, nieodpowiedni, nic nieznaczący. Narcyz tego nie rozumie. Nie rozumie tego, że nie chcesz mieć z nim do czynienia. Narcyz będzie starał się narzucić swoje zniekształcone przekonania. Będzie chciał cię zmusić do tego, czego sam chce. Narcyz ma obsesję na punkcie tego, by wszystko szło po jego myśli, zgodnie z jego scenariuszem, zgodnie z jego planem.
Niezależnie od tego, czego ty chcesz, niezależnie od tego, jak się czujesz w danej sytuacji. Kiedy go nie chcesz, kiedy nie chcesz narcyza, kiedy nie jesteś nim zainteresowany, to może wtedy robić wszystko, co w jego mocy, by cię irytować, by przysporzyć ci trudności i problemów. Może być bardzo uparty, zawzięty. Może często o sobie przypominać. Narcyz zrobi wiele, by przyciągnąć twoją uwagę, by wzbudzić twoje zainteresowanie. Na początku będzie starał ci się zaimponować. Będzie robił takie rzeczy, byś go podziwiał, byś go szanował. A jeśli to nie działa, to zacznie cię krytykować, obrażać. Będzie cię oceniać, porównywać. Będzie wytykać ci niepowodzenia, błędy, porażki. Będzie pokazywać ci, jaki jesteś niedoskonały. Narcyz będzie chciał doprowadzić do tego, byś poczuł się bezwartościowy. Tak jakbyś nie zasługiwał na jego czas, na jego uwagę. Niezależnie od tego, nie chciałeś mieć z nim przecież nic wspólnego. Nie chciałeś mieć do czynienia z narcyzem. Tak czy inaczej musi ci się narzucać, musi cię przymuszać, musi tobą manipulować. Narcyz nie wierzy w to, że cokolwiek zdarzy się naturalnie. Zachowuje się tak, jakby był arogancki, roszczeniowy, uprawniony, lecz to ma mu zrekompensować jego prawdziwe uczucia, jego poczucie niższości. To, że czuje, że na nic nie zasługuje. W głębi narcyz oczekuje, że nie będziesz go chcieć, że nie będziesz nim zainteresowany. Narcyz już czuje się tak, jakby był całkowicie bezwartościowy, nieistotny i nieważny. Fałszywa tożsamość, którą stworzył, ma jednak na celu chronić go przed takimi uczuciami. Fałszywa tożsamość ma być atrakcyjna, godna podziwu, zachwytu. Ma wzbudzać respekt.
Fałszywa tożsamość nie może sama się zaakceptować. Narcyz nie może zaakceptować fałszywej tożsamości, ponieważ nie jest prawdziwa, dlatego wymaga ciągłego zasilania emocjonalnego. Wymaga ciągłej akceptacji. Ludzie, zewnętrzne źródła zasilania, muszą akceptować jego fałszywą tożsamość. Muszą ciągle zauważać, muszą mówić mu komplementy, muszą sprawiać, że narcyz poczuje się tak, jakby fałszywa tożsamość naprawdę istniała. Jakby była naprawdę atrakcyjna, godna podziwu, zachwytu i szacunku. Ciągle musisz zasilać, wspierać jego fałszywą tożsamość, tak by czuł się akceptowany. Jeśli tego nie robisz, jeśli nie możesz tego robić, to narcyza zaczną pochłaniać jego prawdziwe uczucia. Zacznie pochłaniać go uczucie bycia bezwartościowym i nieistotnym. Narcyz założy, że to ty do tego doprowadziłeś. Założy, że to ty wywołałeś u niego takie uczucia. Narcyz uważa, że doprowadziłeś do tego poprzez ignorowanie go, poprzez nieakceptowanie jego fałszywej tożsamości. Arogancja i poczucie uprawnienia, postawa roszczeniowa, którą pokazuje narcyz, jest zaprojektowana tak, by go chronić. Ma go chronić przed tym, jak naprawdę czuje się sam ze sobą. Narcyz w rzeczywistości próbuje walczyć z tym, jak naprawdę się czuje. Jeśli nie akceptujesz jego fałszywej tożsamości, to jest to bitwa, której nigdy nie może wygrać. Dlatego może uprzykrzać ci życie, może cię śledzić, może cię nachodzić i nękać. Narcyz może mieć obsesję, może chcieć negatywnego zasilania, a jeśli to nie podziała, to narcyz będzie projektować na ciebie wszystko to, co sam czuje. Nie może zaakceptować tego, że go nie chcesz, ponieważ wtedy musiałby się zastanowić nad tym, jak naprawdę czuje się sam ze sobą. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.